Arthur Conan Doyle. Zagadki Sherlocka Holmesa. Właśnie chciałem się odezwać, gdy wzrok mój padł na oświetlone okno naprzeciwko. Zmartwiałem ze zdziwienia i chwyciwszy Holmesa za rękę, zawołałem, wskazując palcem. Cień się poruszył! Teraz widzieliśmy już nie profil, lecz plecy siedzącego. Czas nie złagodził charakteru Holmesa, ani nie nauczył go wyrozumiałości dla umysłów nie tak bystrych jak jego własny. A pewnie, że się poruszył, odparł zgryźliwie. Czy sądzisz, że jestem takim idiotą, który wierzy, że może nabrać najsprytniejszego człowieka w Europie na byle kukłę? Siedzimy tu już od dwóch godzin, a przez ten czas pani Hudson osiem razy poruszyła manekin. Co piętnaście minut. Porusza nim od przodu, tak by nie rzucać sobą cienia. A! Podniecony ze świstem wciągnął oddech. Pochylił się do przodu i zebrał w sobie. Ci dwaj ludzie w bramie zapewne ciągle jeszcze marzli w zimnie, ale ja już ich nie widziałem. Wszystko tonęło w ciemności. Tylko żółta tafla okna z czarnym cieniem pośrodku jaśniała przed nami. W głuchej, pełnej napięcia ciszy znów usłyszałem cienki świst oddechu, świadczący o tłumionym podnieceniu. Po chwili Holmes pchnął mnie w najciemniejszy kąt i ostrzegawczo położył mi dłoń na ustach. Palce zaciśnięte na moim ramieniu drgały nerwowo. Nigdy jeszcze nie widziałem go aż tak podnieconego, choć na ulicy przed nami nic się nie działo. Nagle usłyszałem to, co Holmes już przedtem uchwycił czujnym uchem. Stłumiony szelest doszedł nie z ulicy, lecz z tyłu domu, w którym siedzieliśmy ukryci. Drzwi wejściowe otworzyły się, a potem zamknęły. Za chwilę usłyszałem, że ktoś skrada się w korytarzu. Próbował robić to jak najciszej, ale w pustym domu kroki rozbrzmiewały wyraźnym echem. Holmes przywarł do ściany. Ja zrobiłem to samo i zacisnąłem rękę na kolbie rewolweru. Wpatrując się w ciemność, ujrzałem na czarnym tle otwartych drzwi nieco ciemniejszą sylwetkę człowieka. Przez chwilę stał bez ruchu. Potem, pochylony jak do ataku, wsunął się do pomieszczenia. Był tuż, tuż przy nas. I już szykowałem się do odparcia skoku, gdy nagle zdałem sobie sprawę, że napastnik przecież nic o naszej obecności nie wie. Przeszedł obok nas, podkradł się do okna i ostrożnie, bez szelestu, uniósł je do góry. Gdy ukląkł przed otwartym oknem, uliczne światło, nieprzyćmione już zakurzoną szybą, oświetliło jego twarz. Był niesłychanie podekscytowany. Oczy błyszczały mu gorączkowo, grymas wykrzywiał usta.
Był to starszy już mężczyzna o cienkim, długim nosie, wysokim, łysym czole i wielkich, szpakowatych wąsach. Szapoklak zsunął mu się na tył głowy, a spod rozpiętego płaszcza błyszczał biały gors koszuli. Na jego pociągłej i smagłej twarzy malowała się wściekłość. W ręku trzymał coś podobnego do laski, ale nie mogła to być laska, bo gdy położył ją na ziemi, rozległ się metaliczny dźwięk. Potem z kieszeni płaszcza wyciągnął jakiś ciężki przedmiot i zaczął przy nim majstrować. Po chwili rozległ się głuchy szczęk, jakby sprężyny czy zaczepu wskakującego na swoje miejsce. Ciągle klęcząc przed oknem, nieznajomy pochylił się do przodu i całym ciężarem naparł na jakiś lewarek. Rozległ się długi, wibrujący, przenikliwy świst, zakończony głośnym trzaskiem. Wówczas wyprostował się i zobaczyłem, że trzymał w ręku coś w rodzaju strzelby z dziwaczną kolbą. Potem znów się pochylił i oparł lufę na parapecie okna. Usłyszałem też westchnienie ulgi, gdy przykładał broń do ramienia i zobaczyłem ten dziwny cel, czarną sylwetkę na żółtym tle okna. Na chwilę tajemniczy strzelec zastygł w bezruchu. Potem pociągnął za spust. Rozległ się głośny gwizd i przeciągły brzęk tłuczonego szkła. W tej chwili Sherlock Holmes jak tygrys skoczył na plecy nieznajomego i powalił go na podłogę. Ale ten, choć już nie taki młody, w okamgnieniu zerwał się na nogi i z rozpaczliwą siłą chwycił Holmesa za gardło. A wówczas silnym uderzeniem kolby rewolweru w głowę przewróciłem złoczyńcę na ziemię. Zwaliłem się na niego, a Holmes zagwizdał w świstawkę. Po chodniku zadudniły kroki i dwaj umundurowani policjanci z agentem śledczym po cywilnemu wpadli do domu przez drzwi frontowe. Lestrade, to pan? Zapytał Holmes. A tak, to ja. Postanowiłem wziąć sprawę w swoje ręce. Cieszę się, że pan wrócił. Myślałem, że przyda się wam trochę prywatnej pomocy. Trzy niewykryte morderstwa w ciągu roku to kiepsko. Ale w sprawie tajemnic Molesey działał pan nieco... A, no powiedzmy całkiem dobrze. Wstaliśmy już z ziemi. Nasz jeniec, trzymany przez dwóch silnych policjantów, ciężko dyszał. Na ulicy zaczęli się zbierać gapie. Holmes podszedł do okna, zamknął je i opuścił żaluzję. Lestrade zapalił dwie świece, a policjanci odsłonili latarki. Nareszcie mogłem się przyjrzeć naszemu przeciwnikowi. Ujrzałem zwróconą ku nam wybitnie męską, ale złą twarz. Czoło filozofa i zmysłowa szczęka wskazywały, że człowiek ten był skłonny zarówno do dobrego, jak i złego.
Ale sama natura naznaczyła go specyficznym piętnem. Wystarczyło tylko spojrzeć na jego okrutne niebieskie oczy ze zmrużonymi cynicznie powiekami i groźnie pomarszczone czoło. Z nienawiścią i zdumieniem wpatrywał się w Sherlocka Holmesa, nas zdawał się nie dostrzegać. Diabeł! Mruczał. Wcielony diabeł! Pułkowniku, rzekł Holmes, poprawiając poszarpany kołnierzyk. Podróże kończą się spotkaniem kochanków, jak mówi stara sztuka. No, chyba nie miałem przyjemności widzieć pana od czasu, kiedy leżałem bezradnie nad wodospadem Reichenbach, a pan przyglądał się temu z satysfakcją. Pułkownik wciąż wpatrywał się w mojego przyjaciela jak człowiek w transie. Diabeł! Wcielony diabeł! Powtarzał raz po raz. Jeszcze nie zdążyłem pana przedstawić obecnym, ciągnął Holmes. Widzicie tu panowie pułkownika Sebastiana Morana, niegdyś oficera królewskiej indyjskiej armii i najlepszego myśliwego na grubego zwierza, jakiego zna nasze wschodnie imperium. Chyba się nie mylę, pułkowniku, mówiąc, że nikt jeszcze nie ubił tylu tygrysów, co pan. Mężczyzna milczał, nie odrywając wzroku od Holmesa. Dzikie oczy i szczeciniaste wąsy upodabniały go do groźnego tygrysa. Dziwię się, że tak stary i doświadczony shikari, jak mówią w Indiach na myśliwego, dał się wziąć na mój naiwny podstęp, mówił Holmes. To dla pana nic nowego. Czy nigdy nie przywiązywał pan koźlęcia pod drzewem i nie czekał ze strzelbą w zasadzce na tygrysa zwabionego przynętą? <laughs> Ten pusty dom to moje drzewo, a pan to mój tygrys. Pewnie miał pan zwykle pod ręką zapasowe strzelby, na wypadek, gdyby tygrysów było więcej lub, co mało prawdopodobne, zawiodłoby pana oko. To, zatoczył ręką koło, moje zapasowe strzelby. Rażące podobieństwo. Pułkownik Moran skoczył naprzód, rycząc z wściekłości. Ale policjanci go przytrzymali. Strach było patrzeć na tego człowieka. A przyznaję, że zrobił mi pan małą niespodziankę, rzekł znów Holmes. Nie myślałem, że skorzysta pan z tego pustego domu i wygodnego frontowego okna. A sądziłem, że będzie pan działał z ulicy, gdzie czekał mój przyjaciel Lestrade ze swymi miłymi chłopakami. Poza tym wszystko jednak odbyło się tak, jak przewidziałem. Pułkownik Moran odwrócił się do agenta tajnej policji. Może pan ma dostateczny powód, aby mnie aresztować, powiedział, ale nie wolno panu narażać mnie na szyderstwa. Niech wszystko odbywa się zgodnie z prawem.
A, racja, odparł Lestrade. Czy już nic pan nie ma nam do powiedzenia, panie Holmes, przed naszym odejściem? Holmes podniósł z podłogi wielką strzelbę i przyglądał się jej mechanizmowi. Wspaniała, wyjątkowa broń, powiedział. Działająca cicho i skutecznie. Znałem von Herdera, ślepego niemieckiego rusznikarza, który ją skonstruował na zamówienie nieboszczyka profesora Moriarty'ego. Od dawna słyszałem o jej istnieniu, choć nigdy nie trzymałem jej w ręku. Polecam ją pańskiej szczególnej opiece, Lestrade, podobnie jak kulę do tej strzelby. Będziemy jej strzec jak oka w głowie, powiedział Lestrade, ruszając wraz z innymi policjantami do drzwi. Czy to już wszystko? A chciałem jeszcze zapytać, jakie oskarżenie pan wniesie. Jakie oskarżenie? No jak to? Usiłowanie zabójstwa Sherlocka Holmesa. Wolałbym, panie Lestrade, aby pan tego nie robił. Ja nie chciałbym oficjalnie występować w tej sprawie. Na pana, wyłącznie na pana, spada zaszczyt ujęcia poszukiwanego zbrodniarza. Tak? Gratuluję panu. Schwytał pan go dzięki swej przebiegłości, odwadze i sporej dozie szczęścia. Schwytałem kogo, proszę pana? A człowieka, którego cała policja szuka na próżno. Pułkownika Sebastiana Morana, który w ubiegłym miesiącu zastrzelił sir Ronalda Adaira przez otwarte okno frontowe domu numer czterysta dwadzieścia siedem przy Park Lane, używając do tego strzelby wiatrówki i kuli dum-dum. Oto właściwe i jedyne oskarżenie. A teraz, Holmes zwrócił się do mnie, a jeżeli nie boisz się przeciągu z rozbitego okna, moglibyśmy spędzić przyjemnie pół godziny w moim pokoju przy cygarze. Dzięki opiece Mycrofta Holmesa i staraniom pani Hudson nic się nie zmieniło w naszym niegdyś wspólnym mieszkaniu. Wprawdzie od razu uderzył mnie panujący w nim przesadny porządek, ale to, co było najbardziej charakterystyczne, się zachowało. Kącik chemiczny z poplamionym i wygryzionym kwasami stołem. Na półce rząd wielkich albumów z wycinkami gazet i różnych informatorów, które większość znanych mi osób spaliłaby z największą radością. Wykresy, pudło ze skrzypcami, podstawa na fajki, nawet perski pantofel z tytoniem, wszystko znajdowało się na swoim miejscu, gdy rozejrzałem się dookoła. W pokoju czekała nas promieniejąca radością pani Hudson i dziwny manekin, główny aktor naszej wieczornej przygody. Było to woskowe, wiernie wyrzeźbione popiersie mego przyjaciela, ustawione na małym stoliku i okryte szlafrokiem Holmesa, mogło wprowadzić w błąd najbardziej bystrego obserwatora z ulicy.
Mam nadzieję, że była pani bardzo ostrożna, zwrócił się Holmes do pani Hudson. Czołgałam się na kolanach, jak pan mnie uczył. To dobrze. Świetnie się pani wywiązała z zadania. Czy zauważyła pani, gdzie trafiła kula? Tak, boję się, że zniszczyła to wspaniałe popiersie. Przebiła głowę i rozpłaszczyła się o ścianę. Podniosłam ją z dywanu. O, proszę. Holmes podał mi kulę. Miękka kula rewolwerowa, jak widzisz, powiedział. Genialny pomysł. Kto mógłby się domyślić, że taką kulę wystrzelono z wiatrówki? A w porządku, pani Hudson, bardzo pani dziękuję za pomoc. Watsonie, usiądź jak dawniej w starym fotelu. Mamy jeszcze sporo spraw do omówienia. Zrzucił zniszczony surdut, ściągnął szlafrok z woskowego sobowtóra, włożył go na siebie i znów wyglądał jak dawny Sherlock Holmes. Oko i nerwy nie zawiodły starego myśliwego, powiedział z uśmiechem, oglądając rozbite czoło manekina. Trafił prosto w tył głowy i przebiłby mózg na wylot. Był najlepszym strzelcem w Indiach i myślę, że chyba nie miał sobie równego w Londynie. Czy słyszałeś kiedyś jego nazwisko? Nie, nigdy. Tak to bywa ze sławą. Jeśli pamiętam, nie słyszałeś też o profesorze Jamesie Moriartym, najtęższej głowie naszego wieku. Podaj mi proszę mój informator biograficzny. Wygodnie oparty w fotelu, tonąc w kłębach dymu z cygara, niedbale odwrócił kilka kartek. Moja kolekcja na M jest wspaniała, powiedział. Sam Moriarty uświetniłby każdą literę, a tu jeszcze mam truciciela Morgana i niesławnej pamięci Merridewa i Matthewsa, który w poczekalni dworcowej na Charing Cross wybił mi lewy kieł. <laughs> Oto wreszcie nasz nocny bohater. W podanym mi notatniku przeczytałem. Moran Sebastian, pułkownik, dymisjonowany. Służył w pierwszym pułku bengalskich pionierów. Urodził się w Londynie w tysiąc osiemset czterdziestym roku. Syn Augusta Morana, kawalera Orderu Łaźni, byłego ministra brytyjskiego w Persji. Wykształcenie Eton i Oxford. Uczestniczył w wyprawach do Dżołaki, Afganistanu, Harasiabu, Sherpuru i Kabulu. Autor dzieł Gruby zwierz zachodnich Himalajów tysiąc osiemset osiemdziesiąt jeden i Trzy miesiące w dżungli tysiąc osiemset osiemdziesiąt cztery. Adres Conduit Street. Kluby Anglo-Indyjski, Tankerville, Bajgetil. Na marginesie zanotowano ręką Holmesa. Drugi z najniebezpieczniejszych ludzi Londynu. Zadziwiające, powiedziałem, oddając notes. Życiorys dzielnego żołnierza. Tak, odparł Holmes. Do pewnego czasu był porządnym człowiekiem. Zawsze miał stalowe nerwy. W Indiach do dziś opowiadają, jak wczołgał się do jaskini za rannym tygrysem ludojadem.
A są, mój drogi, drzewa, które rosną do pewnej wysokości, a potem nagle nie wiadomo dlaczego wyrodnieją. U ludzi spotyka się to często. Myślę, że człowiek ten w swoim rozwoju jest jakby odbiciem całego łańcucha własnych przodków, a taki nagły zwrot do dobrego czy złego przypisać należy dziedziczeniu. To brzmi niewiarygodnie. No dobrze, nie upieram się przy tym. Tak czy owak, pułkownik Moran zszedł na manowce. Skandal nie był wprawdzie głośny, ale w Indiach ziemia zaczęła mu się palić pod nogami. Podał się więc do dymisji, wrócił do Londynu w niesławie. Wtedy poznał profesora Moriarty'ego i przez pewien czas był szefem jego sztabu. Moriarty hojnie mu płacił, a skorzystał z jego usług tylko raz czy dwa, no wyjątkowo trudnego zadania, z którym nie mógł sobie poradzić zwykły oprawca. A może przypominasz sobie śmierć pani Stewart z Lauder w tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym roku? Nie? A jestem pewien, że Moran maczał w tym palce, ale niczego nie można było mu udowodnić. Pułkownik tak umiejętnie się maskował, że nawet po rozbiciu bandy Moriarty'ego nie mogliśmy mu nic zrobić. Pamiętasz, jak starannie zamknąłem wtedy u ciebie okiennicę? Bałem się kuli z wiatrówki. Pewnie uważałeś, że jestem wariat. Ale ja dobrze wiedziałem, co robię, mając w pamięci, że istnieje ta niezwykła broń i że znajduje się ona w ręku najlepszego strzelca na świecie. Gdy wyjechaliśmy do Szwajcarii, Moran pojechał z Moriartym za nami i napędził mi parę chwil śmiertelnego strachu nad wodospadem Reichenbach. Wyobrażasz sobie, z jakim zaciekawieniem czytałem we Francji gazety, czekając niecierpliwie na okazję, aby wreszcie się z nim porachować. Dopóki chodził na wolności po Londynie, moje życie było nieustannie zagrożone. Cień Morana prześladował mnie w dzień i w nocy. No ale kiedyś musiała przyjść jego godzina. No cóż miałem począć? Gdybym go zastrzelił przy pierwszym spotkaniu, poszedłbym do więzienia. Nie mogłem też skorzystać z ochrony prawa, które nie wkracza tam, gdzie oskarżenie opiera się tylko na podejrzeniach. Byłem więc bezsilny. Czatowałem jednak na wiadomość o każdej zbrodni, wiedząc, że wcześniej czy później Moran wpadnie. Wreszcie morderstwo Ronalda Adaira. Los uśmiechnął się do mnie. Czy z tego, co wiedziałem, nie wynikało jasno, że zabójcą jest pułkownik Moran? Grał w karty z tym młodzieńcem. Poszedł za nim pod dom i zastrzelił go przez otwarte okno. To było pewne. Zbadanie samych kul wystarczy, aby Moran zawisł na szubienicy.
Nie zwlekając, wróciłem do Londynu. Widzieli mnie jego szpiedzy przed domem i natychmiast donieśli o moim powrocie. Musiał powiązać mój powrót ze swoją zbrodnią i się przeraził. Byłem pewien, że postara się mnie natychmiast usunąć i że skorzysta ze swojej strasznej broni. Ustawiłem w oknie rzekomy cel, zawiadomiłem policję, nawiasem mówiąc bezbłędnie wyśledziłeś ich w bramie, i zasiadłem w kryjówce, która wydała mi się najlepszym punktem obserwacyjnym. Nawet nie marzyłem, że pułkownik również wybierze ją dla swych zbrodniczych celów. Czy jest jeszcze coś, czego nie rozumiesz? Tak, powiedziałem. Nie wyjaśniłeś, dlaczego Moran zabił sir Ronalda Adaira. Ach, mój drogi, teraz wkraczamy w sferę domysłów, gdzie logika może zawieść. Każdy z nas potrafi wyrobić sobie własny pogląd i obaj możemy mieć rację. A ty już masz swój? Myślę, że nie trudno wyjaśnić motywy zbrodni. W śledztwie okazało się, że pułkownik Moran i młody Adair razem wygrali znaczną sumę pieniędzy. Moran bez wątpienia był szulerem. Od dawna już o tym wiem. Sądzę, że w dniu morderstwa Adair odkrył oszustwo Morana. Pewnie rozmówił się z nim w cztery oczy i zagroził, że go zdemaskuje, jeśli ten nie wystąpi z klubu i nie przyrzeknie, że już nigdy nie weźmie kart do ręki. Nie wydaje mi się prawdopodobne, aby taki znakomicie wychowany młodzieniec jak Adair od razu rozgłosił to zajście i publicznie oskarżył znanego i dużo od siebie starszego człowieka. Nie doszło więc do skandalu, jak sądzę. Dla Morana, żyjącego z szulerki, wyjście z klubu równałoby się finansowej ruinie. Zamordował więc Ronalda Adaira, gdy ten zastanawiał się, ile pieniędzy ma zwrócić osobom, które nieświadomie wspólnie z Moranem oszukał. Adair zamknął drzwi, by mu panie nie przeszkadzały w tych obliczeniach. Podejrzewam, że właśnie tak to się odbyło. Jestem pewien, że masz rację. Prawda wyjdzie na jaw w śledztwie. Faktem jest jednak, że pułkownik Moran już nam nie zakłóci snu. Słynna wiatrówka von Herdera stanie się ozdobą Muzeum Scotland Yardu, a Sherlock Holmes znów będzie się mógł poświęcić badaniu niezwykłych zagadek, w które tak obfituje skomplikowane życie Londynu. Przełożył Tadeusz Ewert. Rozdział szósty. Przedsiębiorca budowlany z Norwood. Z punktu widzenia eksperta w sprawach kryminalnych, mówił Sherlock Holmes, Londyn od śmierci nieodżałowanego profesora Moriartego stał się mało interesującym miastem. Nie sądzę, odpowiedziałem, aby wśród bogobojnych i uczciwych obywateli znalazło się wielu podzielających twoje zdanie.
No cóż, rzekł z uśmiechem mój przyjaciel, odsuwając krzesło od stołu, przy którym jedliśmy śniadanie. Nie należy być egoistą. Społeczeństwo niewątpliwie na tym zyskuje, <laughs> z wyjątkiem pewnego godnego współczucia fachowca, który stracił pracę. Dopóki profesor kontynuował swą błyskotliwą karierę, dopóty lektura pierwszej lepszej gazety dostarczała mi nieskończenie wiele możliwości. <laughs> Nieraz był to tylko jakiś szczególik, pozornie pozbawiona znaczenia wzmianka, lecz wystarczająca, by zasygnalizować działalność tego wielkiego, zbrodniczego umysłu. Podobnie jak najmniejsze drgnięcie pajęczyny dowodzi obecności obrzydliwego pająka w samym jej środku. Drobne kradzieże, zorganizowane napaści, pozbawione sensu szkody, układały się dla wtajemniczonego w logicznie powiązaną całość. Żadna stolica Europy nie dawała nam, detektywom, takich możliwości jak Londyn. No a teraz? Wzruszył drwiąco ramionami, jakby potępiał stan rzeczy, który w znacznej mierze był jego zasługą. W okresie, o którym piszę, Holmes był już od paru miesięcy znowu w Londynie. Na jego prośbę odstąpiłem swoje mieszkanie w dzielnicy Kensington razem z moją skromną praktyką i gabinetem lekarskim młodemu doktorowi Wernerowi i przeniosłem się do naszego dawnego mieszkania na Baker Street. Ku memu zdziwieniu doktor Werner zgodził się chętnie na dosyć wygórowaną cenę i dopiero po latach dowiedziałem się, że był dalekim kuzynem Holmesa, który dostarczył mu na to funduszów. Wbrew narzekaniom Holmesa te parę miesięcy naszej współpracy nie były tak nudne, ponieważ jak wynika z moich notatek, wtedy właśnie mieliśmy do czynienia ze sprawą zaginionych dokumentów byłego prezydenta Murilli oraz wstrząsającą aferę na holenderskim parowcu Friesland, która omal nie kosztowała nas życia. Holmes, dumny i zamknięty w sobie, unikający jak zawsze wszelkiego rozgłosu i jakichkolwiek form publicznego uznania czy podziwu, zakazał mi kategorycznie dalszych publikacji dotyczących jego osoby, metod i sukcesów. A dopiero obecnie, jak już uprzednio wspomniałem, uchylił go. Po tym nieco dziwacznym oświadczeniu Holmes rozsiadł się wygodnie i zaczął niedbale przeglądać poranną gazetę, gdy nagle naszą uwagę odwrócił wyjątkowo natarczywy dzwonek u drzwi wejściowych, po którym rozległo się natychmiast coś w rodzaju bębnienia, jakby ktoś walił w nie pięścią. Usłyszeliśmy skrzypnięcie otwieranych drzwi, potem jakiś hałas w holu, wreszcie tupot biegnących po schodach nóg i do pokoju wpadł rozczochrany, blady mężczyzna o pałającym spojrzeniu i nieopanowanych ruchach. Spojrzał na Holmesa i na mnie, a widząc nasz pytający wzrok uświadomił sobie, że składanie wizyty w tak bezceremonialnej formie wymaga jednak jakiegoś usprawiedliwienia.
Niech się pan nie gniewa, wykrzyknął. Wszak to pan Holmes, proszę wybaczyć nieszczęsnemu, jestem bliski obłędu. Nazywam się John Hector MacFarlane. Wypowiedział to nazwisko, jakby ono samo stanowiło wystarczające wytłumaczenie zarówno jego wtargnięcia, jak i stanu nerwów. Widząc obojętny wyraz twarzy mojego przyjaciela, zdałem sobie sprawę, że i jemu nic ono nie mówi. Może pan zapali, zaproponował Holmes, podsuwając mu pudełko z papierosami. Jestem pewien, że obserwując pańskie zachowanie, obecny tu mój przyjaciel, doktor Watson, byłby skłonny przepisać panu jakiś środek uspokajający. W ostatnich dniach pogoda nie dopisywała. Było naprawdę nieznośnie gorąco, a teraz jeśli pan zdołał wrócić do równowagi, może pan usiądzie i opowie nam powoli i spokojnie, kim pan jest i z czym pan przychodzi. Podał pan swoje nazwisko, tak jakbym je znał. Ale zapewniam pana, że poza tym, iż jest pan kawalerem, adwokatem, masonem i astmatykiem, nic o panu nie wiem. Znałem już tak dobrze metody Holmesa, że patrząc na niedbały strój gościa, plik akt sądowych, brelok z herbem loży masońskiej przy dewizce od zegarka i widząc, jak jest zadyszany, z łatwością odkryłem drogi rozumowania mego przyjaciela. Nasz klient jednak spojrzał na Holmesa ze zdumieniem i zmieszaniem. Tak, to się zgadza, ale poza tym jestem w tej chwili najnieszczęśliwszym człowiekiem w Londynie. Na miłość boską błagam o pomoc. Jeśli przyjdą mnie tu aresztować, zanim zdążę panu wszystko opowiedzieć, proszę zażądać, aby mi pozwolili dokończyć. A pójdę do więzienia z lekkim sercem, jeśli będę wiedział, że pan wyraził zgodę na zajęcie się tą sprawą. Aresztować pana? Rzekł Holmes. To jest bardzo, bardzo interesująca wiadomość. A z jakiego powodu spodziewa się pan aresztowania? Pod zarzutem morderstwa dokonanego na osobie pana Jonasa Oldcare'a z Lower Norwood. Na ożywionej twarzy mojego przyjaciela pojawił się wyraz współczucia, niepozbawiony, przyznaję, pewnej satysfakcji. A to ciekawe, nie dalej jak dzisiaj przy śniadaniu mówiłem doktorowi Watsonowi, że sensacyjne wydarzenia zniknęły ostatnio ze szpalt naszej prasy. Nasz gość wyciągnął drżącą jeszcze rękę i wziął numer dziennika Daily Telegraph, który wciąż leżał jeszcze na kolanach Holmesa. Gdyby pan tylko spojrzał na gazetę, odkryłby pan od razu powody, dla których zjawiłem się tutaj dziś rano. Mam wrażenie, że moje nazwisko i nieszczęście, jakie mnie spotkało, są już na ustach wszystkich mieszkańców Londynu. Odwrócił gazetę i wskazał na jej pierwszą kolumnę.
O, to właśnie. A jeśli pan pozwoli, przeczytam panu głośno. Nagłówek brzmi tak. Potworna zbrodnia w Lower Norwood. Zniknięcie znanego przedsiębiorcy budowlanego. Morderstwo i podpalenie. Odkrycie ważnych poszlak. Ja wiem, jakie są te poszlaki. Wiem też, że wskazują niewątpliwie na mnie. Agenci śledzili mnie, szli za mną od London Bridge Station i jestem pewny, że tylko czekają na rozkaz, żeby mnie aresztować. Moja matka tego nie przeżyje. Ona tego nie przeżyje. Mówiąc to, chwiał się na swym krześle i załamywał ręce z rozpaczą. Spojrzałem z zainteresowaniem na człowieka oskarżonego o tak ciężką zbrodnię. Miał około dwudziestu siedmiu lat, gładko wygoloną twarz bez wyrazu, był jasnowłosy i właściwie przystojny na swój sposób. W jego niebieskich oczach malował się strach. Miał miękko zarysowane usta, cechujące na ogół chwiejne, wrażliwe charaktery. Postawa i odzież wskazywały wyraźnie, że mamy do czynienia z dżentelmenem. Z kieszeni jego cienkiego letniego płaszcza wystawał zwinięty plik papierów, których format i nadruki pozwalały określić jego zawód. Ach, nie możemy tracić czasu, jaki nam pozostał, rzekł Holmes, po czym zwrócił się do mnie. Bądź tak dobry i przeczytaj mi odpowiedni fragment w tej gazecie. Pod sensacyjnymi nagłówkami, cytowanymi już przez naszego klienta, widniał następujący tekst. Wczoraj późnym wieczorem, a raczej dziś wczesnym rankiem w Lower Norwood nastąpiło wydarzenie, które należy najprawdopodobniej uznać za straszną zbrodnię. Pan Jonas Oldcare, w wieku lat pięćdziesięciu dwóch, kawaler, znany i szanowany przedsiębiorca budowlany, zamieszkiwał od wielu lat na przedmieściu, w domu zwanym Deep Dean House, u wylotu Sydenham Street. Miał opinię człowieka skrytego, o mrukliwym usposobieniu i ekscentrycznych zwyczajach. Arthur Conan Doyle. Zagadki Sherlocka Holmesa.